Siemanko, hej, tu MałopolskaAgro. Mamy dzisiaj 30 maj. Pogoda, jak widzicie, dzisiaj tutaj u nas nie za ciekawa. W ogóle w tym miesiącu w ogóle pogoda nie jest za ciekawa. Ciągle pada i pada, wszystko podmoknięte, zboża jare nie za bardzo. Po prostu zbyt dużo deszczu. W niektórych rejonach za mało deszczu, u nas za dużo, podtapia. No, nie ciekawie to wszystko wygląda. Dzisiaj taki odcinek w tematyce Zetora, bo miałem ten odcinek nagrać już dawno, dawno temu, ale oczywiście jak zwykle nie było mnie długo na YouTubie, nie miałem czasu, gdzieś tam oglądałem, śledzę YouTube'a cały czas. No ale niestety nie było czasu, żeby coś nagrać sensownego, żeby cokolwiek powiedzieć, a miałem to zrobić. A więc szybko opowiem wam, co było zrobione w zimie w Zetorze i tak dalej. I z grubsza opowiem. Może zacznijmy od samego przodu. To tak. Po pierwsze, w Zetorze wymienione były te lampy na żarówkę H4, ponieważ poprzednie lampy to była porażka, jak wiadomo. No świeciły jak chciały, słabo, bardzo słabo. Bym powiedział, jeszcze były stare, więc też nie ma szału. Druga sprawa tak. Wymieniony był bąk na filtr taki. Podobno gdzieś tam jakieś ciśnienie na bąku jest słabe, coś tam, coś tam wymieniłem, jest ok. No i reszta filtrów, wiadomo, oleje i tak dalej, i tak dalej. A propos oleju, to właśnie jeszcze był wymieniony olej w skrzyni, ale to za chwilę. I teraz tak, wymienione były też te lampy. Zakupione zostały marki Wesem. Tamte lampy były stare, słabo świeciły i tak dalej, i tak dalej, też nie za bardzo. Później tak, lampy w dachu były wymienione są wymienione na LEDy. Ramię wycieraczki też takie jednoramienne, bo tam było takie dwuramienne, to było porażka. Tutaj właśnie te lampy LEDowe, bo te u góry, te co były no, stare, to po prostu świeciły jak chciały, słabo. Ramiona wycieraczek, nowe uchwyty. Tutaj lusterka wymienione na takie większe od Volva. Nie wiem, czy tu widać będzie, nawet widać, od ciężarówki. W środku zrobiłem nową tapicerkę. W dachu półkę jedną, drugą, radio tam gdzieś coś. Tutaj parę rzeczy pozmieniałem, z tyłu półkę. Ogólnie parę rzeczy jest w tym ciągniku porobione. Tu jak widać siłowniki od drzwi. Zrobiłem, tu nie było siłowników, były takie śmieszne zapadki. Tymi drzwiami tak robiło jak chciało. Teraz przynajmniej jakoś to wygląda.
No i ogólnie jest lepiej, no nie wiadomo, jakieś tam lepiej się pracuje. Teraz tak, z tyłu oczywiście wymieniłem lampy na LEDowe. Nie wiem, pisało, że one są gdzieś od Massey Fergusona, że pasują do Massey Fergusona, ale wymiarowo praktycznie się nie różnią od tamtych, tam ciutkę, więc włożyłem je i są. To jest to. Druga sprawa, lampy u góry, robocze, też LEDowe. To jest jedna sprawa. Ramka z nazwą kanału i z kamerką. Tutaj wiadomo też lampa LEDowa, LEDowe podświetlenie tablicy rejestracyjnej. Co ja tu jeszcze mam robić? Oprócz tego, co tam jest zrobione, to jeszcze mam tutaj, muszę ściągnąć ten plecak, ponieważ gdzieś mi tutaj leje z plecaka i przy okazji uszczelnić ten tłok. No wiadomo, no to nie jest nowy ciągnik. Też parę rzeczy trzeba koło niego zrobić, żeby to miało ręce i nogi. Jak wiadomo, no jak wszystko, nie? Dobra. No i wiadomo, kogut zamontowany i tak dalej, i tak dalej. Ale przejdźmy do rzeczy może, bo najważniejszą rzeczą, jaką chciałem tutaj powiedzieć, to jest to, że ciągnik został rozpołożony. A dlaczego? Dlatego, że w tamtym roku delikatnie gdzieś mi ciekło między skrzynią a silnikiem, ale to było naprawdę delikatnie. Muszę powiedzieć, że to był minimalny wyciek. Więc stwierdziłem, że jeszcze jeden sezon przejeżdżę tym ciągnikiem i dopiero wtedy się to zrobi. No ale niestety, jak się później okazało, jak założyłem, kupiłem agregat ten uprawowo-siewny, dosyć ciężki, to Zetor zaczął bardzo, bardzo, bardzo gubić olej. Przy większych obciążeniach, właśnie przy podnoszeniu, no to po prostu lało olejem bardzo i niestety po wszystkich pracach, które wykonaliśmy w polu i teraz chwili takiego spokoju, stwierdziliśmy, że trzeba po prostu wjechać i ten ciągnik rozebrać. I co się tu okazało? Druga niepokojąca sprawa, jaka była, to to, że pieniło mi olej w skrzyni, więc musiała być jakaś nieszczelność. No i właśnie, okazało się, że jest nieszczelna gdzieś ta pompa, bo z tej pompy było wszędzie zawalone olejem, a właśnie z tej pompy, dokładnie z tej pompy szła taka stróżka, gdzie było wypukane, więc gdzieś ewidentnie tutaj, jak Mniej więcej coś takiego, to tutaj, o kurde, mi się tutaj leje olej, żeby się... To tutaj mniej więcej gdzieś po prostu się to właśnie lało. No i co? Uszczelniać tą pompę, nie uszczelniać. Podjąłem decyzję, że po prostu kupię nową tą pompę. Dlaczego? Bo ta pompa nie jest droga. Zresztą jak wszystkie części do Zetora. I ryzykować, że gdzieś tam ten, kupię, uszczelnię ją, później nie wiem, może padnie za chwilę, albo coś jej będzie i po co mi to potrzebne. Wolę tą pompę kupić i będę miał z głowy. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa jest taka, że tu ten oto wałek, widzicie, co jemu się stało? On jest po prostu jakby przypalony gdzieś, przygrzany, przegrzany no po prostu jest, nie? Jest, tutaj jest wżery są takie na nim. Ten wałek na pewno trzeba będzie kupić, bo jest coś nie tak z tym. I tu jest tak samo w tej właśnie, że tak powiem, obudowie. Jest tam po prostu rozbite, rozpieprzone. I teraz pytanie jest takie, dlaczego tak się stało? Tutaj idzie taka rurka, nie wiem, to jakieś smarowanie chyba jest, z tego na mój rozum. Nie wiem, może ktoś coś wie na ten temat, może niech się ktoś coś wypowie, o, proszę bardzo. I jak to smarowanie działa, jak ono idzie, gdzie ono idzie, tam muszę właśnie popatrzeć. Ale jakby ktoś coś wiedział, to można dać znać, bo człowiek też nie jest wszystkiego wiedzący, wszystko wiedzący, wiadomo. I bardzo chętnie taką poradę sobie przyjmę dla siebie, a jak nie, no to będziemy coś myśleć, będziemy tą rurkę albo trzeba będzie ją w ogóle wymienić, może ona gdzieś przytkana jest, no nie wiem, no nie mam pojęcia też tak bardzo o tym, ale to się wszystko okaże, bo wszystko co robię, to zawsze dochodzę metodą prób i błędów i jakoś to wszystko jest. Tu są te wysprzęgliki, które też oczywiście wymieniam bez dyskusji. Tu jest obudowa pokrywa od uszczelnienia silnika. Też ją chyba kupię nową, bo jest tutaj parę takich wżer niepokojących. I nie chciałbym, żeby mi po prostu simmering ten. Simmeringi oczywiście wszystkie nowe. I oczywiście będą simmeringi. Simmeringi będą z firmy Corteco, bo uważam, że są najlepsze. Wolę dołożyć parę groszy i kupić takie jak mają być, a nie jakiś szajs. Bo już raz właśnie tak włożyłem takiego jakiegoś dziada i później był problem. Wymiana będzie też tarcza sprzęgłowa. Dlaczego? No dlatego, że jest rozebrany na wierzchu i po prostu chcę to zrobić tak, żeby to miało ręce i nogi, żebym już tego nie musiał za chwilę znowu rozbierać, a to nie są jakieś wielkie koszty. Łożysko tutaj od koła, bo jest po prostu, ono się przycinało jak przedtem, jak zanim go wybiłem. <clears throat> Więc to musi być zrobione.
Wymieniłem tu olej w skrzyni na nowy. Chyba przez to, że właśnie tak jeździłem, to w polu tak nie było widać tego, więc jakoś tam nie ten, ale dużo oleju uciekło i dlatego też nie ma co czekać, trzeba to zrobić. Oczywiście ten przewód od pompy też chyba wymienię, bo on jest taki sztywny strasznie i boję się, żeby gdzieś mi nie pękł. Bo z kolei z tyłu mi pękł od siłownika pomocniczego i narobiłem ją ambarasu, bo też mi tam trochę oleju uciekło. No i to by było tyle. Będę dodawał jakieś filmy. Na razie, cześć, hej.